Cześć wszystkim, ja wiem, bardzo dawno mnie tu nie było, ale wracam w nieco innej formie. <laughs> Tym razem z kotami, tym razem trochę z tatuażami, troszkę z moją hodowlą, która dzieje się w tym momencie gdzieś tam, czyli małe, małe mikrokotki plus matka kotka. Dalej to jestem ja, dalej to jest cząstka Gadziego Bastionu. Jeśli pamiętacie te wszystkie jaszczurki, węże, <laughs> puszka, śmiech i całą resztę pierdół przez te wiele lat, to na pewno wiecie, o czym mówię. Dzisiaj jestem tutaj jako hodowca kotów rasy Sfinks. No gdzie z tym tyłkiem? <laughs> Hodowca rasy Sfinks z hodowli nudesy.pl, a także tatuatorka w moim studiu Sphynx Tattoo Szczecin. No jak lecimy w Sfinksy, to lecimy na pełnej. Chciałabym Wam pokazać, jak obecnie wygląda moje życie z maluchami, z tatuażami, z moimi obecnymi pasjami, gdzie jeżdżę, co robię. Może Wam się spodoba taki content. A dla tych, którzy dalej czekają na moją książkę o agamach słów kilka, na samym końcu filmu będzie informacja. Dodatkowo planuję Q&A. No jako że nie było mnie tyle czasu, to na pewno jesteście ciekawi, co się u mnie działo. Dlatego też, jeżeli uda mi się zebrać około 20 ciekawych, konkretnych pytań, to na pewno bardzo chętnie w następnym filmie na nie odpowiem. Zadajcie je odnośnie absolutnie wszystkiego. Przyszłości, przeszłości, mojej pracy obecnej, nie wiem, <laughs> życia prywatnego, na co macie ochotę. Teraz przedstawię Wam kawałeczek mojego małego życia ze sfinksami. Skoro i tak już siedzę w domu, bo mam miot, to mogę się nim troszkę z Wami podzielić.
A ci, którzy jeszcze mnie nie znają z poprzednich filmów, zapraszam do archiwum, dowiecie się co nieco o agamach i innych gadach.
A tymczasem wracamy do spraw obecnych. No dobra, to jak wygląda życie z kotami rasy Sfinks? Powiem tak, aktualnie śpię w systemie 3-godzinnym. Maluchy trzeba dokarmiać regularnie, bo choć Kreska robi wszystko, żeby być matką roku, to czasami przesadza. Lizanie to jej sport narodowy i serio, potrafi tak długo wylizywać kociaka, że muszę ją delikatnie odsuwać. Tak mocno, że potrafi zrobić im rany na tych małych ciałkach. Na szczęście mają już 12 dni i są nieco bardziej odporne na jej miłość. Maluchy przystawiane są co 3 godziny do karmienia i oczywiście jeśli mam czas, to siedzę z nimi przez kilka, kilkanaście godzin w ciągu dnia, leżąc na materacu koło porodówki, pilnując, żeby Kreska przypadkiem nie zrobiła im krzywdy. Kreska ma swój własny koci pokój, pełen ciszy i spokoju, bo zasłużyła, a maluchy mają swoją podgrzewaną budkę u nas w sypialni i wszyscy są bezpieczni. A gruby? On w tym czasie leży owinięty w kocyk w salonie. Wygląda jak mały, łyso zamszowy króliczek z miną daj mi spokój, mam weekend. A Fufu, nasza dzika kocia dziewczyna, poszła na wakacje. Aktualnie przez kilka tygodni mieszka z naszymi koleżankami podcasterkami, Hula i Dusza i Czarna Wdowa. Dziewczyny mają już od nas poprzedniego miotu Frania i starszego sfinksa Lucjana, więc Fufu czuje się tam jak królowa dzielnicy i wróci, jak tylko maluchy przejdą na dietę stałą, czyli na mięsko. I teraz coś, co uwielbiam tłumaczyć, jak wygląda bezsierściowość sfinksów. Oczywiście z góry zaznaczam, że sfinksy nie są hipoalergiczne i tak samo mogą alergizować jak inne koty. Jednak ta alergia może objawiać się nieco inaczej, ponieważ nie ma fruwającej sierści z białkami ze śliny, także jest nieco mniejsza najczęściej. W tym momencie mam trójkę maluchów. Jeden jest praktycznie idealnie gładki, jak kostka mydła, drugi ma taki meszyk jak brzoskwinka, a trzeci jest zarośnięty jak nastolatek. Ale spokojnie, te włosy znikają. W ciągu pierwszych tygodni życia większość z nich traci nadmiar meszku, szczególnie mówię o tej owłosionej dziewczynie. Zabawne, bo to nasz pierwszy w 100% babski miot. Mamy 3 dziewuchy. A dorosłe koty?
No Gruby ma zarośnięte bioderka zimą, czasem też łapki i ogon, Kresce rosną włosy na ogonie i łapkach, też w chłodniejsze dni. A Fufu? Ona w sumie jest po ojcu, który jest 100% gumka, więc jej ciałko jest bardzo, bardzo gładkie. A zamszyk ma tylko na nosku i końcówce ogonka. Generalnie jest bardzo miła w dotyku. A teraz uczciwie, Sfinks to nie jest kot dla każdego. To kot, który non-stop chce być przy tobie, na tobie, pod tobą, obok ciebie, w tobie. One nie znają słowo dystans ani przestrzeń osobista. Jeśli pracujesz zdalnie i liczysz na spokój, zapomnij. Masz zooma? Sfinks też ma zooma. Są bardzo emocjonalne, potrafią się obrażać, obrażać ciebie, siebie i świat, ale też są totalnie oddane. I tak, uwielbiają być zawinięte w kocyki, jak burrito, purrito właściwie. Gruby to specjalista w tej dziedzinie. Więc jeśli nie ma ciebie dużo w domu, albo kogokolwiek innego z domowników, albo nie masz innego zwierzaka, do którego sfinks mógłby się przytulić, to przysięgam ci, twój sfinks będzie smutny. Może też być osowiały, może więcej spać i mieć taką niechęć do zabawy, bo zwyczajnie nie będzie miał z kim. Są to super czułe i bardzo delikatne zwierzaki, więc naprawdę polecam, jeśli masz dużo czasu i potrzebujesz jakiejś przylepy. Lepiej nie trafisz. Wracamy do maluchów. Kociaki mają obecnie 12 dni. Oczy otwarte, ale jeszcze nie widzą, jeszcze nie słyszą, ale to świetnie wiedzą, gdzie jest cycek. Kreska za to w momentach, kiedy jest spokojna, radzi sobie doskonale, a ja też jestem tuż obok, więc bardzo chętnie pomagam jej w momentach, kiedy trzeba trochę maluchy odsikać, ewentualnie zaopiekować się nimi, żeby sama miała czas pójść zjeść coś do miski. Hodowlanie obecnie mamy dwie kotki, czyli standardowo. Mamy tylko jeden miot w roku. To nie jest przemysł, nie jest to rozmnażanie na potęgę. Wcześniej była z nami jeszcze Chilla, ale ona już osiągnęła swoje 5 lat i poleciała do domku jako pohodowlana kotka. Później była z nami Danka, która oczywiście też po swojej karierze hodowlanej po 4 miotach poleciała do nowego domu, a właściwie mieszka z moją teściową. Na ten moment mamy tylko dwie dziewczyny, czyli Kreskę i Fufu. Ale z tego miotu Kreski planujemy zostawić sobie chyba tą czarną dziewczynkę. No i poza tym oczywiście mamy Grubego jako domową maskotkę, kastrata, więc on tutaj nie jest naszym ojcem wszystkich miotów, a także kocurka hodowlanego Jinxa, który mieszka w domu u naszego znajomego, bo wiadomo, nie może siedzieć z dziewczynami 24 na dobę, no bo tych miotów byłoby zdecydowanie <laughs> więcej. Kociaki to dla mnie pasja, coś co robię po godzinach, czyli jakby poza moją pracą zawodową, z miłości i z zaangażowaniem. Jak kiedyś gadziny. Kiedyś też one były moim całym życiem, teraz przeniosłam całą swoją miłość hodowlaną na te śmieszne stwory. No i w zasadzie tyle byłoby na dziś. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, pisz pytania w komentarzach. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie, wszystkie pytania odnośnie sfinksów. Wiem o tych łysych dupkach naprawdę bardzo dużo i chętnie rozwieję wszystkie wasze wątpliwości. Zrobię Q&A, jak tylko uzbieram 20 konkretnych pytań. Mogą to być pytania o kotach, o mnie, o tatuażach, o przeszłości, o agamach i puszku, <laughs> a nawet o tym, co planuję w przyszłości, gdzie zamierzam jechać na wakacje. Jestem jak otwarta księga i przyznam, że dopiero powoli wracam do nagrywania, bo czuję się bardzo niepewnie za kamerą. Kiedyś też to nie było moje ulubione zajęcie, chociaż bardzo miło spędzałam z wami czas. Jednak naprawdę czuję się jak totalny kartofel, jak jestem tylko na filmach, więc postaram się Jakoś to przezwyciężyć i pokazywać się troszkę częściej. A co do książki, tak, O agamach słów kilka wraca. Szykuję wersję e-bookową i dam znać, gdzie będzie można ją niedługo kupić. A kto wie, może i audiobook też będzie. Czytany przeze mnie z emocjami, błędami językowymi i całym tym bajzlem, który stwarzam wokół siebie. Dziękuję, że tu jesteście, że tyle z Was wytrzymało do końca filmu, a także jako mój subskrybent. A na ten moment wracam i oczekujcie mnie w następnych filmach. Buziaczki!